Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Plague Inc Evolved. Ta już jest dźwięk naprawiony z gry, także wszystko w porządku. Nie wiem, co było w pierwszych dwóch odcinkach, ale e, zaczynamy, tak, następny tryb. Spotkaliśmy grzyba, także e, zagramy może tym razem z grzybem. Dlaczego nie? Będziemy powoli odblokowywać. Jesteśmy grzybem. Zarodnik grzybów potrafią pokonać duże odległości. Tak to wygląda. Mamy premia T, T P, bonusowe D N A na początku, fantastycznie. Tu nie mamy nic, tu nic, tu mamy y, T L S albo to, D N A przy dewolucji albo koszty dewolucji nie rosną. Yy, to to wstawmy. I spoko. I kontynuujemy. Poziom normalny, dlaczego nie? Nie. To, że ludzie są ignorowani, oczywiście tutaj widzicie. Yy, lekarze inwestują w badania, tak. Przemycie rąk lekarze wracają do domów. No, tak to wygląda, ale normalny, tak, nie przesadzajmy na razie. Chcę przejść, uczyć się na razie. Chorobę nazwę, także nazwę ją. Um, podgrzybek. Podgrzybek dziewiętnaście. Dlaczego nie? Um, Zacznijmy może w niestandardowym kraju, takim, wiecie, gdzie może być dużo grzybów, tam gdzie jest wilgotno, co nie? A wilgotno będzie w Arabii Saudyjskiej. Że tam się rozpoczniemy. Um, sobie interfejs troszeczkę do typ razy grzyb. Przeczytałem, co tam się, co tam się dzieje. Yy, zapewne są numerki, okej, numerki. Objawy i tutaj tak, mam właśnie inne, inne okienko, jak zauważyliście zapewne. Yy, zauważyłem, że troszkę mam grę za głośno. Także jest ciszę już odrobinę. Wciąż jest za głośno ta muzyka, serio, ta muzyka jest strasznie głośna w grze. Nie wiem czemu. O, chyba teraz jest dobrze. To jeszcze nawet za głośno. Jeszcze ją serio, bo jest serio bardzo głośno. Eee, dobra. Uwalniam powietrze chmura zawodników zaraz, zaraz zdolność nowy kraj. A tutaj uwalniam powietrze... Yy... Okej, wystrzelenie zarodników, dobra. Nie wiem, jak się tym gra za bardzo. Zrobimy na razie w taki sposób. Okej. Dotarliśmy do nowego kraju, ale dobra, na razie też może pójdźmy tradycyjną drogą. E, może zobaczymy.
Nam, bo to będzie wystrzeliwanie takie, a na pałę to też nie jest takie do końca dobre. Trafiłem do Azji Południowo-Wschodniej. Też tak dziwnie troszeczkę, ale jest droga, są niedaleka droga do Chin i do Indii, więc... Ym, no, liczę na to. Yy, wodą bym się przeniósł. Bardzo chętnie. Zakaża kilkaset osób, tak, tak, tak. Kontynuuj rozwijanie zarazy, dobrze, dobrze. No troszkę to inaczej ewoluuje się. Yy, już tysiące osób, dobra. Rozwijamy się coraz szybciej, bardzo dobrze. Ta muzyczka jest taka hmm, interesująca. Nowości, ciekawe, największość się jest wywiążenie deficyt handlowy, dobra. Z nami uderza, no cóż, trzy tysiące martwych. No, zdarza się i tak. No niestety my nie mamy na to wpływu. Mamy nowy kraj, więc trochę przy gruźlicy, fantastycznie. Um, dobra, okej, bardzo przyspieszyło to, co mnie cieszy. Więcej państw. Okej. Strzelanie zarodników. Jeszcze chmura zawodników, pokazać nowy kraj. To jest to samo w sumie. Ale dobra, pójdziemy w taki sposób i pójdziemy w zimny klimat, bo to jest, to zawsze problem. Pójdziemy też do Europy w taki sposób, proszę bardzo. Okej, to się i pięknie też wystrzeliło się bardzo dobrze. Zwalnia szerzenie się choroby, okej, czyli już chyba mnie wykryli. Skoro w taki sposób, a jednak nie. Taka to beka z was. Nie ma też żadnych objawów ta choroba. A jednak jest. <laughs> Torbiele, fantastycznie. Nowy groźna choroba rozprzestrzenia się. Oj, mylicie się. Ym, dobra, tam znam to. Dobra, zrobimy tak. Pójdziemy w taki sposób. Kilka krajów naraz zarazimy. Bardzo. O, ładnie, ładnie. Dobra. Dobra, rozprzestrzenianie się też zainwestujemy może w ptactwo. Więcej drogi w przeziębieniu, fantastycznie. W Stanach. W Japonii. Strefa euro blisko upadku, to ciekawe. Dobra, zniknie rozprzestrzenianie się jeszcze bardziej.
Bo cały czas nie dotarłem na przykład do Grenlandii. Do kilku wysp. Bezsenność, okej. Dobra, nad lekarzem. W Afryce Wschodniej, no ciekawe, który akurat tam. Kraje Bałtyku też już pochłonięte. Dobra. Pięknie, Polska też. Które kraje? Do wysp wiele nie dotarłem jeszcze. Jeszcze do wielu wysp nie dotarłem niestety. Dobra, zrobimy w taki sposób combo. Liście obserwowanych chorób, fantastycznie. Dotarłem do wyspy już. Kaszel, bardzo dobrze. Też wystrzelimy wszędzie już. Dobra, dotarłem do wszystkich wysp już chyba. No Włochy i Europa Środkowa, no dobra, te, te kraje to wiadomo, że one będą być chore. Yy, dobra, troszeczkę, ojej, ojej, oj. Yy, rok i dwadzieścia, dwadzieścia jeden dni, dobra, nic się nie stało. Porty są zamykane, ale okej, okay, o Jezus, Grenlandia to idzie bardzo wolno. Co tam się dzieje? Dlaczego tam idzie tak wolno? Umiejętności. Większa odporność na zimno, zwiększa odporność na leki. To mi się bardzo dużo brakowało. Oj, żebym mógł teraz zabijać, bo paranoja. Dobra, bo teraz... Teraz jest trochę przypał, bo Afryka idzie bardzo wolno, a nie mam dużo punktów. Eee, dwieście dziewiętnaście dni. Dobra, Grenlandia naraz została pochłonięta. Że taki problem, że nie mam teraz punktów D N A. Drgawki. No jeszcze muszę chwilę poczekać, niech ta Kanada się chociaż zarazi. Francja. Wiedzieć czemu się też wolno zaraża. Dobra, myślę, że możemy zabijać. Pójdźmy w tak, pójdźmy w tak. Na razie tyle.
Tego wyjdzie. Dobra, zgon umie, trzeba zabijać. Niby jest. Tutaj, dobra. Wysoki poziom populacji ptaków, dobra. Walne badania, niedobrze. pięćdziesiąt jeden dni. Bijamy za wolno, mi się wydaje. pięćdziesiąt pięć procent kompletne. Ile potrzebuję? dwadzieścia cztery punkty, czterdzieści dwa. Dobra, dwadzieścia cztery punkty potrzebuję, dwadzieścia cztery punkty. Dawaj, dawaj, o Jezus, nie będzie. A bo ja wiem, źle cały czas klikałem, debil. Dobra, zrobimy w taki sposób. Odporność. No co to mi dało? siedem dni do ukończenia. Półtora miliona zaledwie. Koniec, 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 koniec. Za późno zacząłem zabijać. No nic, zrobimy raz jeszcze. Kurczę, bo tu tak jest zazwyczaj z tej strony, nie? Będzie podgrzybek dwadzieścia. Kraj ogólnie jest, wydaje mi się, że spoko. Może zaraz zacznijmy w Egipcie, bo też kraj wydaje się też fajny do rozpoczęcia. Grzyb jest taki specyficzny. Nie jestem pewien, jak, on się, jak się nim gra jeszcze do końca. No, będę próbował, tak? Będę nim próbował jeszcze. Zarodniki nie mogą się przeniesić na długie odległości, dlatego powinny się roznieść zakładać nowe kraje, okej. Okay. Nowe umiejętności, dobra, trójka. Yy, zaczyna się rozprzestrzeniać, dobra. Spoko, mordo. Yy, nie tutaj, tutaj. Umiejętności. Teraz zastanowimy się teraz do innych krajów. Dlaczego nie? Bałkany. Wystrzelenie zarodników, odporność na zimno. No i fajnie, dotarliśmy już na... Gdzieś tam, nie? Czyli tu tutaj na Karaiby? Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że aż na Karaiby dotarłem. Objawy, wysypkę dajmy, dajmy też kaszel. Wiem, że mogłem wyewaluować, ale trudno. Dajmy więcej wody. Tysiące, bardzo dobrze.
Tylko że powinniśmy w ogóle nie, nie inwestować w rozprzestrzenianie się, tylko inwestować w te śmieszne zarodniki. Um, Okej, spoko. Znowu E U robi z łopatką, ciekawe. Że nie może się przemieszczać na duże odległości, nie? Więc nowa groźna choroba rozprzestrzenia się. Dobra. Tych krajów zarazimy, proszę bardzo. Dobra. Ja myślę, że tu nie ma sensu wchodzić w rozprzestrzenianie się. Tak bym chyba zrobił. Podejście jeszcze jedno. Że inwestował chyba tylko w te kulki jego śmieszne. Yy, tak, to samo wszystko. Yy, nie, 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 Egipt. Egipt, Egipt. Ym, ale, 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 ale. Poszedłbym w taki sposób. O właśnie, w taki sposób. Już na Grenlandii jestem. No fantastycznie. I w Kazachstanie. Dobrze. Myślę, że taki sposób będzie ciekawszy. Do innych państw już dostaliśmy się już bardzo dobrze. Dobra. Dobra, i teraz no... Przepraszam, że gdzieś tam dalej nie dotarliśmy. Nie wiem, czy taka strategia też jest dobra do końca. Dobra. Pyk. Możemy setki. Okej, do nowy kontynent. Tysiące już, fantastycznie. Dobra.
Ruszmy do Kanady. Brexit. Dobra, ludzie chorują sobie, coraz więcej ludzi przybywa. Chorych też to wolno idzie, ale dobra, znowu jesteśmy w nowym kraju. Dobra, rozprzestrzenienie się wodą. Bardzo. Więcej chorych niż przy gruźlicy. Spoko, spoko mi to pasuje. W Rosji jesteśmy. Chińczyki powoli przejęte. Oj, dobrze, dobrze, dobrze. Chiny przejmowane, o to chodzi. Bezsenność, spoko. O, niezakaźna choroba rozprzestrzenia się, proszę bardzo. Afryka, Afryka. Dobra, nad lekarstwem, no te. Mint. Proszę bardzo, jeszcze więcej zarodników. Uhuhu. I dotarliśmy, oj, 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 oj. Jakie rozprzestrzenianie się. Kazachstan jak pochłonięty. Ładnie to wyglądało. Brazylia też. Cienie ziemi w Korei, no co ja płaczesz. Cudnie żyję, no trudno, zdarza się i tak. Dobra, ja bym poszedł tak, bo to od razu odporność na leki. By mnie nie leczyli już za bardzo szybko. Miałem świadomości Podgrzybek dwadzieścia, no spoko, mordy. Bardzo ważna jest dla nas, dla mnie świadomość, że macie, jesteście świadomi choroby. Ale tak mi, pozwala mi się bezproblemowo przemieszczać. Czy jestem w ogóle w Europie? No jestem, ale powoli. Yy, obserwowani. Dobra, jestem cały czas nie mam na Karaibach. Bardzo niedobrze, ile to już mnie kosztuje? trzynaście punktów. Ale mam tyle tych punktów, że sobie to pozwolić. W Niemczech wylądowałem, nie za dobrze. Wodę, więcej wody. Teraz na niektóre wyspy nie dotarłem.
No dawać, dawać, co jest? I rok i tego torbiele, okej. Ja muszę niszczyć już bańki nawet. Tam jest zamykane, no dobra, dobra, ale na wyspach cały czas niektórych nie jestem. W Meksyku, dobra, już troszkę już się przyspieszyło. Problem trzęsienie ziemi, no szkoda, szkoda ogólnie. Jeszcze cały czas na Karaibach mnie nie ma i na, Madaska-, na Madagaskarze. Jeszcze w Japonii też mnie nie ma, goddammit. Dobra, yy, zrobimy to w taki sposób. Dobra, yy, Karaiby, cały czas Karaiby. Nie, dlaczego na Karaibach jeszcze mnie nie ma? Karaiby, no dawaj. Dlaczego na Karaibach cały czas mnie nie ma? No dawaj! Przepłyń jakiś stateczek, no tam, no. No dobra, Norwegia, Szwecja zaraz, zaraz będą chorzy, spokojnie. I na Karaibie jakiś dotrze statek, no. Kurde, sto czterdzieści dziewięć dni do ukończenia. Dawaj. Kompletnie, no dawaj, przepłyń jakiś statek, no. Tam już jestem, no spoko, ale... Nadwrażliwość. No! No nie. Jest! Dobra, jestem tam. Dobra, trzeba zabijać. Dobra, zapalenie płuc. Yy... Tak, tak. Tak, zrobimy, dobra. Dosyć śmiertelne będzie to. Wiem, ryzykuję, ale dobra. Mam nadzieję, że to się opłaci. Podgrzybek zabija bardzo szybko, no zabity pewnie tak. Dobra. Jestem wszędzie. Ma zdrowego kraju. Praca nad lekiem rozpoczęte. Fantastycznie. Ile martwych? sześćset milionów. Anemia, dobra. Tylko że mam teraz problem z tymi krajami, tymi, tymi, tymi y, zimnymi. Dodatkowo choroba, matko boska. Nie zauważyłem, że choroba. Chwila. Yy, przetasowanie genetyczne, dobra, dawaj to. Co?
Nie, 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 nie zgadzam się. Nie, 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 no nie! Znowu przegram to. Nie mogę tego dewoluować jeszcze. Najgorzej, no nie. Kurwa, znowu przegram. cztery miliardy. Kurde, ciężko się tym grzybem gra. Serio. Kurde, muszę obczaić chyba jakoś, jak się nie gra dokładnie, bo nie jestem niestety pewien, jak się tym gra i nie umiem, także cóż, póki ja, póki to ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam wszystko spodobał. Do zobaczenia jeszcze niedługo na najbliższym odcinku, trzymajcie się, na razie, pa pa. Ym, cześć!